Na kanale DevPython. W dzisiejszym odcinku skupimy się na dodaniu ostatniej pomocniczej funkcji, która pozwoliłaby nam zarządzać liczbami w boardzie, która pozwoli nam przestawić wartości w boardzie. Tą funkcją będzie funkcja swap i funkcja ta przyjmuje dwie pozycje, czyli pozycję A i pozycję B oraz planszę. I ta funkcja koncentrować będzie się na tym, żeby pobrać pierwszą wartość z, z boardu, czyli ja tutaj przekazuję współrzędne A zero i następnie przekazuję tutaj A jeden. I mam pierwszą wartość, następnie mam drugą wartość do pobrania, board, i przekazuję B zero i tutaj po prostu przekazuję B jeden. I teraz mam odczytane dwie wartości z planszy, muszę je zamienić miejscami. Nie mogę tego zrobić następująco, że na przykład napisać V jeden, V dwa równa się V dwa, V jeden. Ten kod chociaż zamienia wartościami te referencje, to po zakończeniu funkcji swap te referencje znikną, obiekty również i efektu nie będzie widać w planszy. Czyli, czyli muszę wykonać operację, która e, zamieni to wszystko w planszy. Czyli ja tutaj przekazuję A zero, e, A jeden i tutaj skoczy wartość dwójki. Natomiast ponawiam ten zapis i tutaj podstawiam B. Na pozycję B wyląduje wartość z jeden, V jeden. I to już jest kod funkcji, który możemy wykorzystać. Ja spróbuję wywołać board na pozycji zero, zero i zero, jeden, czyli będę chciał zamienić jedynkę z zerem. Spróbujmy zobaczyć, czy ten kod wykonuje swoją pracę. Tutaj wyświetlę planszę po tej operacji i zobaczmy, jaki jest efekt. I jak widzimy, tutaj mamy zero i jedynkę i to są wartości, które są przestawione miejscami. Zachęcam również do zapoznania się z moim blogiem, gdzie można znaleźć wiele ciekawych artykułów, a także z moją ofertą kursów dotyczących programowania w Pythonie.